Dzień dobry drodzy widzowie. Tak jak obiecałem, jesteśmy na fundamencie domu 63 metry z poddaszem półużytkowym z projektu Zbuduj sam dom. Jesteśmy na etapie skończonym zero. W tym odcinku podam to, co tygryski lubią najbardziej, czyli koszty, koszty, koszty. Bo będą ogólne, ale już teraz zdradzę, że jest to naprawdę, jak na dzisiejsze czasy, świetna kwota. Przypominam tylko, że buduję 80% sam, 20% mniej więcej z pomocą przyjaciół i znajomych i rodziny, w związku z czym jakoś to idzie. Plan minimum na ten rok został zrealizowany, to znaczy zrobiliśmy poziom 0, czyli fundament. Plan optymistyczny zakłada tu obecne wymurowanie bloczków do pierwszego wieńca, bo mój dom ma dwa wieńce. Kończy się pierwszym wieńcem, są dwa bloczki i jest drugi wieniec i dopiero będą tam murłaty, łaty, dachy i inne sprawy. Ale to wszystko powiem w trakcie. Pięknie cały tydzień był podlewany chudziak. Jeszcze gdzieniegdzie plamy przebijają, żeby sobie wysechł. Ja go dalej podlewam, bo są jednak tak upały. W poprzednim odcinku pokazałem, że mam automatyczne podlewanie, ale to mniejsza o to. Dzisiaj odcinek typowo vlogowy i oprócz kosztów drugą najważniejszą rzeczą, którą tygryski lubią najbardziej, chcieliście zobaczyć w tym filmie, to jest jak wymyśliliśmy układ pomieszczeń. Ja wiem, że jest wiele osób, co mówi, co to w ogóle jest za dom. Garaż sobie buduje, schowek na szczotki. O, to jest mój cały komentarz. Ten dom naprawdę jest przemyślany. Ja wiedziałem, co buduję i dlaczego go buduję w takiej formie. Wszystko powiedziałem w pierwszym odcinku, także zachęcam do... Jest playlista cała. Chudziak wyszedł jak wyszedł. Najpiękniejszy nie jest, ale przynajmniej jest równy. I to jest najważniejsze. Plan jest taki na ten odcinek, że kreda w dłoń. Mam miarkę taśmową. Wymierzymy z małżonką pomieszczenia, usiądziemy sobie w nich i zastanowimy się, czy one w ogóle nam pasują. No bo to też może być tak, że nie pasują. No wiadomo, niektórych już nie zmienię typu łazienka, no bo mam tam odpływy porobione i tak dalej, ale niektóre inne można kombinować. I zobaczycie, jak na tak małej powierzchni wepchnęliśmy sporo pomieszczeń. Zapraszam. Efektem ubocznym <laughs> podlewania betonu zraszaczem jest to, że posiana przeze mnie trawa urosła sobie w takim kółeczku, tak jak sięgał zraszacz. No i jeszcze tutaj domieszałem Kończynę drobnolistną, więc fajnie, fajnie, bo tutaj słuchajcie, jest dużo piachu. Ktoś pomyśli, że walnięty majster w trakcie budowy sieje trawę. No zasiałem, bo tu jest pełno piachu i nie chcę, żeby to wszystko latało mi po twarzy. Nie wiem, no chyba odmierzania z planu Wam nie będę pokazywał, tylko wymierzę z miarki. Narysujemy i wtedy wejdziemy na zaproszę Was na wirtualną wycieczkę, a w drugiej części po wirtualnej wycieczce powiem, czy zastanowiliśmy się, czy coś zmieniamy i w kolei dalszej <laughs> części filmu powiem o tych kosztach magicznych i jakie dalsze plany po kolei, co będziemy robić w optymistycznym oczywiście wariancie. Zapraszam na wirtualną wycieczkę po moim przyszłym domu, 63 metry, dom na start, bez kredytu, tak się nazywa projekt. Środek jest po mojemu, plus poddasze półużytkowe. Dlaczego półużytkowe, to zaraz wszystko powiem. Od wejścia na działkę i teraz pierwsze zaskoczenie, moi drodzy, bo wejście do domu nie będzie od przodu, od ulicy, tylko będzie od drugiej strony. A dlaczego tak? Bo tak, taki mieliśmy widzimisię. Stare wiejskie domy wszystkie były od podwórka i my będziemy mieli wejście od ogrodu. Tu jak zakupy czy coś, to się podjedzie samochodem, tyłem się podjedzie, będzie elegancko, się wypakuje rzeczy, będzie można wyjść na ogród od razu, zrobi się tu jakiś taki mikrotarasik i będzie grało i śpiewało. Rozpoczynamy przygodę od wejścia do domu. Widać niebieskie linie. To jest mały wiatrołapek i tutaj wchodzimy do domu i tu po prawej będzie mała szafa wąska, taka, żeby pochować ubrania, jakieś takie, do sufitu się zrobi różne tam schoweczki. Po lewej będą drzwi, jest przerwa i tu wchodzimy do mikrokotłowni, żeby wszedł piec na pelet. Na tą chwilę zdecydowałem się o ogrzewanie peletem, ale to i tak pieśń przyszłości, bo pierwsze zimy do czasu, tak żeby sobie coś podłubać zimą, będę ogrzewał taką kozą na pelet, będzie git. No i tutaj w tym mikrokotłowni, oczywiście tam plus minus zawsze to można przesunąć, żeby coś tam wlazło. No to tutaj będzie wchodziła woda, prąd. Odpływy są porobione do odpowietrzenia kanalizacji, do odpływy do pieca. Także wracając, wchodzimy do Korytarze. I może zacznijmy od salonu. Mamy tutaj salon, taki na Elkę troszkę. I tutaj w tym miejscu, gdzie są te kreseczki namalowane, będą schody, ale to zaraz wam pokażę jak. Więc wchodzimy sobie do salonu. Może ja szerszym kątem zrobię. O, tak będzie lepiej. No pewnie. Wchodzimy sobie do salonu. Tutaj mamy wnękę na kuchnię. I tutaj będzie według pomysłu na taki literkę C ta kuchnia, żeby tutaj się zmieścił stół. O, żeby tutaj majster mógł sobie usiąść w salonie na narożniku. I tutaj, gdzie są te kreseczki, będą schody na górę. Będą szły tak i do góry. Tak, żeby można było sobie wejść na górę. A tutaj, gdzie to krzesło, będzie okno półbalkonowe, tylko jedno pojedyncze, tak żeby można było sobie popatrzeć na ogród, wyjść na niego, a żeby nie zajmować ściany na zbędne okna i żeby też nie uciekało ciepło. Patrzcie, kto tam sobie leniuchuje. <laughs> O, i teraz jesteśmy dalej w salonie. No i teraz przechodzimy do mikro łazienki. Łazienka jest tak wyliczona, że jak sobie do niej wejdziemy, to pod ścianą idealnie zmieści się wanna 170. Tak, wanna. A kto mi zabroni mieć tak małej w łazience wannę? Nikt. W związku z tym będzie wanna, bo ja lubię wannę. Tu po lewej będzie kibelek, a tutaj zmieści się umywalka i pralka z suszarką. Pralko-suszarka chcemy od razu zrobić, żeby była jak najlepiej tutaj, najwygodniej, żeby było. No i tutaj wchodzimy sobie korytarzykiem. Korytarzyk jest naprawdę mikro, ale w dzisiejszych czasach, gdzie większość mebli jest składanych, to nawet za przeproszeniem oknem można rzucić. No i tutaj mamy coś, co sami żeśmy tutaj wygospodarowali kosztem łazienki, kosztem troszkę pokoju jednego. To jest taki mini gabinecik do pracy, do rozmyślań, do gości, tak żeby jedna kanapa weszła, biurko dosłownie i to wszystko, tu nic więcej nie musi być. Tutaj jest kolejny pokój. Tu będzie, on ma około 8 metrów chyba, 7 tam 90. Najmniejszy ma w ogóle 6,90, to jest chyba ten. A ten ma 7,90. I tutaj będzie pewnie łóżko piętrowe, dwa biurka, trochę szafek. No i teraz jeszcze tylko kwestia nad oknami się zastanawiamy, czy na tą stronę, czy na tą stronę. No, wyjdzie w praniu. No i ostatnie pomieszczenie to będzie Majstra sypialnia. Majster sobie tu wymyślił, też ona jest takiej samej wielkości jak poprzedni mniej więcej pokój. Majster sobie wymyślił oczywiście tu swoje duże łóżko. No, musi być wygodnie. Biurko, szafa jakaś na pewno. No i teraz w pierwotnym zamyśle okno było tu, ale ja chcę okno tu, dlatego że chcę mieć widok na ogród. Taki sobie majster wymyślił plan, żeby był. Cała powierzchnia 63 metry kwadratowe. Uważam, że naprawdę wyciśnięte z tego są wszystkie poty, wszystkie soki <laughs> możliwe. Także nie jest źle. Wydaje mi się, że jest naprawdę spoko wyszło. Oczywiście wyjdzie w praniu, bo tam jeszcze pewnie te ścianki będę 5-10 cm w lewo, w prawo przesuwał, ale to naprawdę jest już drobiazg, bo ścianki są dwunastki w środku. Będziemy kombinować. No i teraz jeszcze tylko Wam powiem o tej górze, bo góra wychodzi użytkowe 44, ale tak jak powiedziałem, dla mnie jest to półużytkowe, dlatego że tam latami nic nie będę robił. To będzie jedna duża przestrzeń, pokój właściwie zabaw dla dzieci, niemalże jakieś tam koleżanki se zaproszą, jakieś nocowanki, inne pierdoły. No i tam będą wyprowadzone oczywiście instalacje, żeby jakieś dwa grzejniki tam zrobić, bo może dwa pomieszczenia tam kiedyś zrobię. Na tą chwilę będzie to półużytkowe poddasze. Strop jest oczywiście w budynku drewniany. Ktoś zaraz powie, że będę żałował całe życie, bo hałasy i tak dalej. Zapraszam do mieszkania w blokach z wielkiej płyty, zapraszam do mieszkania w starych kamienicach. Tam generalnie jak sąsiad kapcie zakłada, to słychać, w związku z tym absolutnie mi to nie będzie przeszkadzało, że będzie jakiś szmer z góry dobiegał, bo ktoś będzie sobie chodził <laughs> po stropie. Będę na szczęście widział, kto to robi, w związku z tym mogę tam zawsze pójść i pogonić, żeby tego nie robił. Hehe. Także moi drodzy, dla malkontentów, że jest mały dom, naprawdę słuchajcie, ludzie mieszkają w mniejszych przestrzeniach, a tutaj dla mnie to jest wszystko, co ja w życiu potrzebuję. Naprawdę, uwierzcie mi. Bardzo dobrze ocieplony fundament, bardzo dobrze będzie ocieplona ściana 20 styropianem, także ja tu <laughs> podejrzewam, że wystarczy, że falerkę odpalę i będzie upał w całej chałupie i wystarczy. A powodzenia ludziom, którzy muszą 300-metrowe domy. Pozdrawiam Was. Ogrzewać i współczuję. No i zachęcam do zadawania pytań w komentarzach, czy tam pisania do mnie. Ja na wszystko chętnie odpowiem zawsze, a uważam, że jakimś tam doświadczeniem warto się podzielić, jak już się coś tam wie i doświadczyło się tego na własnej skórze. Zapada wieczór, a ja siedzę sobie w moim przyszłym salonie z kawą. Tak wiem, na wieczór nie najlepszy pomysł. W każdym razie opowiem Wam teraz króciutko na koniec to, co chcieliście najbardziej wiedzieć. Czyli podsumujemy koszty tego etapu.
Zaznaczając, że 80% pracy było samemu, 20% pracy z przyjaciółmi, znajomymi i z rodziną. Tutaj poza takimi rzeczami, których sami raczej nie zrobicie, czyli zamówieniem betonu, koparki, to nie było żadnej pracy zleconej na tą chwilę. I koszty od zakupu projektu, no bo działkę to każdy może znaleźć w rejonie Polski tak naprawdę na Podlasiu za 20 tysięcy, a może znaleźć gdzieś w centrum kraju i za pół miliona, także sky is the limit, jak to mówią. Także licząc od papierologii, czyli od samego zakupu projektu po stan zero, czyli to, co tutaj widzieliście, to jest 21 tysięcy złotych. Zaznaczając dodatkowo, że widzieliście w poprzednich filmach, że materiał gromadziłem pół roku, zimą kupowałem okazyjnie. Uważam, że cena naprawdę luksusowa, biorąc pod uwagę, że naprawdę na niektórych rzeczach nie było oszczędzane, typu XPS na ocieplenie. Tak, wiem, że jestem zalany wodą, dzieci się bawią w basenie, zostałem zalany. Trudno, to jest działka, to ja tu się nie będę przebierał pięknie jak modelka do filmu. Kolejnym etapem, zakończyliśmy etap 0. To był plan minimum, który został zrealizowany szybciej niż mi się wydawało, bo w około 3 miesiące, więc jest naprawdę nieźle. Zostały zamówione bloczki, 14 palet, bloczki gazobetonowe do wybudowania na cały dom, do samych szczytów. Jest wyliczone mniej więcej z zapasem. Jakby czegoś zabrakło, no to lokalnie się kupi. Koszt bloczków na cały dom to jest 10 400 zł, co oznacza, że zbudowanie domu do stanu surowego, powiedzmy otwartego, bez dachu, no nie, przesadzam, czyli powiedzmy zbudowanie fundamentu plus wszystkich ścian, to będzie razem 32 tysiące w zaokrągleniu w dzisiejszych czasach. Czy to dużo? Uważam, że nie. A, no przepraszam, doliczmy jeszcze tysiaka, doliczmy na zaprawę i nadproża. No nie, to jeszcze tak na ta nadproża, jeszcze tysiaka, czyli w zaokrągleniu zróbmy 35, niech będzie, że to będzie kosztowało wszystko, bo jeszcze nadproża trzeba będzie kupować. W każdym razie uważam, że stan 0,21 i plus ściany 34, luksusowa cena. Tak samo jak pomieszczenia wyszły moim zdaniem super. Oczywiście nie jest to mały, ciasny, ale własny dom. Także łyk kawy dla Was, trochę urlopu i wracamy z następnymi odcinkami. To już zajmiemy się murowaniem pierwszej warstwy. Sprawdzimy to na dwa sposoby. Moim niwelatorem, laserem z odbiornikiem i mam taki fajny chiński zielony laser. Też sprawdzimy, czy dobrze to wyszło i wymurujemy sobie pierwszą warstwę. Też powiem co, jak, na czym i dlaczego. Zapraszam.